Przeszła jesień, przyszła zima, ofensywy dalej nie ma. Miało przejść czterdzieści kluczowych ustaw, na razie mamy sześć. E, przeczytałem, że z zapowiedzi premiera Tuska o jesiennej ofensywie legislacyjnej P O zostały tylko zapowiedzi. No tak, ale za to jakie zapowiedzi? O, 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 klasa sama w sobie. Nikt jeszcze tak nie zapowiadał. Poważnie, dobitnie, uroczyście, z czołem nacechowanym, spojrzeniem wybiegającym. Cóż może być piękniejszego niż zapowiedzi premiera, napisałby poeta, gdyby żył. Po takich wspaniałych zapowiedziach, zapowiedziach nic więcej nie trzeba robić. Żadnych ofensyw, ustaw. Takie piękne zapowiedzi ofensywy legislacyjnej powinny żyć własnym, chlubnym życiem. Być zapraszane na wykłady uniwersyteckie, wręczać Nagrody Nobla, dostać w darze od narodu dwór Sienkiewicza w Oblęgorku, bo Sienkiewicz już tam nie mieszka. Gdyby Nobel nie wynalazł dynamitu, zapowiedzi premiera by to zrobiły. Zapowiedzi ofensywy legislacyjnej były tak sugestywne, słuchajcie, to niesamowite, nawet premier Tusk im uległ i uwierzył, poważnie. Co prawda tylko przez e, sześć sekund w trakcie ich wypowiadania, ale te sześć sekund wiary natchnęło premiera do działania, osobistego nadzorowania zapowiedzi. Premier wziął pod pachę śpiwór, iPoda, i, i tuna, gejboja, i to i toja i przeprowadził się do Sejmu. Na dwadzieścia minut, no bo kumpel krzyknął pod oknem: Donek, idziesz pokopać gałę? Idę. No i teraz premier wkrótce zapowie styczniowe powstanie legislacyjne, następnie wiosenną powódź legislacyjną, legislacyjny sierpień jedenaście, no i ponownie jesienną ofensywę legislacyjną. No, przeszła jesień, przyszła zima, ofensywy dalej nie ma. Minie wiosna, przyjdzie lato, ofensywo, co ty na to? No i premier się żołądkuje gorzko, że dziennikarstwo się go czepia. No tak, ale no bo to... No nie należy zapowiadać tego, co się zrobi, ale opowiadać o tym, co się zrobiło.